Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches, I must make amends. Work hard all my lifetime, no help from my friends. So Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Oh Lord, won't you buy me a color T V? A darling for dollars is trying to find me. I wait for delivery each day until free.
Pan Cugowski bardzo miły, uśmiechnięty, pomocny. Ekipa pomagająca, tu idź prosto, tu skręć, nie bój się, uśmiech na twarzy. Bardzo przyjazna atmosfera.
For dollars is trying to find me. I wait for delivery each day until free.
Janis Joplin, no to jest taka klasyka pazura.
So Lord, won't you buy me a color T V?
To znaczy mam kilka takich ostrzejszych utworów, a Janis Joplin, Mercedes-Benz tak czy siak był śpiewana a cappella, więc to tak najnaturalniej brzmi ze wszystkich utworów, które miałam w zanadrzu do wykorzystania. Cała reszta oczywiście są z podkładem instrumentalnym. Oczywiście, że można je śpiewać a cappella, ale ten brzmi wyjątkowo naturalnie, bez muzyki.
She still sings. She keeps an eye on the sky. With a broken wings, she carries her dream. Man, you ought to see her fly.
Była bardzo miła atmosfera, pan Krzysztof jest przesympatyczną osobą, em, dlatego jestem bardzo, bardzo zadowolona. Zaśpiewałam piosenkę Grażyny Łobaszewskiej Czas nas uczy pogody e, oraz e, Martiny McBride Broken Wings.
On the sky.